Merda ogonem, zjada wszystko do ostatniego okruszka i patrzy na ciebie z uwielbieniem. Jesteś pewien, że wszystko robisz dobrze. Przecież pies wygląda na szczęśliwego. Przywykliśmy myśleć, że trucizna to coś rozrzuconego na ulicy. Ale prawdziwy wróg często ukrywa się w twojej własnej kuchni, w twoich nawykach i w tej samej misce, którą napełniałeś dziś rano. Właśnie teraz omówimy błędy w żywieniu, które popełnia prawie każdy właściciel. I jeśli rozpoznasz w nich siebie, zmień to natychmiast. Patrzysz do miski pupila, widzisz suche, nudne granulki i myślisz, ale nuda, ja bym tego nie jadł. Serce mięknie, a ręka sama sięga, by dodać tam łyżkę pachnącej kaszy, polać rosołem lub wrzucić kawałek mięsa dla smaku. Wydaje ci się, że urządziłeś psu ucztę, ale tak naprawdę właśnie uruchomiłeś w jego organizmie chemiczną bombę z opóźnionym zapłonem. Problemem nie są tu preferencje smakowe, lecz surowa biochemia, której nie da się oszukać dobrymi chęciami. Żołądek psa to nie uniwersalna betoniarka, zdolna przetrawić wszystko jak leci w jednym trybie. Do trawienia suchej karmy przemysłowej i produktów naturalnych potrzebne są diametralnie różne enzymy i inne środowisko kwasowe. Sucha karma to odwodniony koncentrat, który potrzebuje dużo wilgoci i czasu, by najpierw napęcznieć, a dopiero potem zacząć się rozkładać. Naturalne mięso czy kasza przeciwnie, wymagają natychmiastowego, agresywnego ataku kwasów i trawią się według zupełnie innego harmonogramu. To chyba najstraszniejszy błąd na naszej liście, bo cenę za niego płaci się nie latami, a w ciągu kilku godzin. U wielu właścicieli grafik jest wypracowany do automatyzmu. Pobudka, sypanie karmy i w czasie, gdy pies je, ubieranie się na spacer. Albo odwrotnie, powrót z aktywnego biegania i od razu, w nagrodę, pełna miska jedzenia. Wydaje się logiczne. Zjadł to na spacer, albo popracował, niech zregeneruje siły. Ale z punktu widzenia anatomii drapieżnika, w tym momencie grasz w rosyjską ruletkę z w pełni naładowanym bębenkiem. Żołądek psa nie jest przymocowany w jamie brzusznej na sztywno jak u nas. Jest zawieszony na więzadłach niczym hamak, co pozwala mu rozciągać się przy przyjmowaniu dużych ilości pokarmu. Ale ta sama cecha czyni go śmiertelnie wrażliwym. Kiedy karmisz psa bezpośrednio przed wyjściem, ciężki, wypełniony karmą i wodą żołądek zamienia się w odważnik. Przy gwałtownym skoku za piłką, biegu czy fikołkach w śniegu ten ciężarek siłą inercji rozhuśtuje się i przekręca wokół własnej osi, odcinając wlot i wylot. To jest właśnie skręt żołądka.
Pułapka zatrzaskuje się błyskawicznie. Gazy powstające przy fermentacji nie znajdują ujścia. Żołądek nadyma się jak balon, uciskając naczynia krwionośne niezbędne do życia i pociągając za sobą śledzionę. Przepływ krwi ustaje, zaczyna się martwica tkanek i wstrząs bólowy. Liczą się minuty, a psa może uratować tylko natychmiastowa operacja, do której wielu po prostu nie zdąży dojechać. Ale niebezpieczeństwo czyha też na tych, którzy karmią zaraz po wysiłku. Pies, który wrócił z aktywnego spaceru, ciężko oddycha, jego serce wali, a organizm jest pobudzony. Jeśli w tym momencie podasz mu jedzenie, będzie łapczywie połykał kęsy, chwytając ogromne ilości powietrza, zjawisko aerofagii. To powietrze w połączeniu z jedzeniem i skurczonym od wysiłku żołądkiem tworzy ten sam efekt wzdęcia i ryzyko skrętu. Zapamiętajcie zasadę napisaną krwią tysięcy psów. Żadnego jedzenia minimum na godzinę przed spacerem i minimum godzinę po nim. Jedzenie i aktywność fizyczna to dwa procesy, które nigdy nie powinny się pokrywać w czasie. Wielu właścicieli uważa za szczyt miłości i komfortu stale napełnioną po brzegi miskę. Logika wydaje się żelazna. Niech je kiedy zechce, przecież nie może głodować. Ale zamieniając karmienie w całodobowy szwedzki stół, popełniasz strategiczny błąd, który łamie i psychikę, i fizjologię twojego drapieżnika. Pies to nie krowa na łące. Jego układ trawienny nie jest zaprojektowany do ciągłego przeżuwania pokarmu w tle. Kiedy jedzenie staje się elementem wystroju, jak kanapa czy dywanik, błyskawicznie traci na wartości. Własnoręcznie niszczysz najpotężniejszą dźwignię sterowania i wychowania – motywację pokarmową. Po co pies ma wykonywać twoje komendy? Starać się dla smakołyka, czy w ogóle zwracać na ciebie uwagę, skoro w domu czeka na niego darmowy zasób bez limitu? Przestajesz być przewodnikiem dającym pożywienie, a stajesz się po prostu obsługą, która dosypuje karmy. Jedzenie z nagrody i wydarzenia zmienia się w nudną rutynę, rodząc kapryśne niejadki, które kręcą nosem na najdroższe karmy. Na poziomie fizycznym ten tryb to prosta droga do otyłości i cukrzycy. Organizm stale otrzymuje kalorie, poziom insuliny we krwi nie zdąży opaść, a tłuszcz odkłada się z przerażającą prędkością, nawet jeśli wizualnie pies je po trochu. Ale najstraszniejszą ceną szwedzkiego stołu jest utrata kontroli nad zdrowiem. Apetyt to pierwszy i najbardziej szczery wskaźnik samopoczucia zwierzęcia. Kiedy pies je według harmonogramu, odmowa posiłku rano to głośna syrena. Jestem chory.
Widzisz problem natychmiast i możesz uratować życie, w porę udając się do lekarza. Jeśli zaś miska jest zawsze pełna, po prostu nie zauważysz, kiedy dokładnie pies przestał jeść. Dzisiaj, wczoraj czy 2 dni temu. Tracisz cenny czas, zrzucając osowiałość na pogodę, podczas gdy choroba nabiera tempa. Dlatego zapamiętaj, pusta miska między posiłkami to nie oznaka okrucieństwa, a oznaka dyscypliny i zdrowia. Jedzenie powinno się pojawiać, znikać w ciągu 15 minut i być zabierane, jeśli pies nie jest głodny. Te oczy pod stołem to najdoskonalsza broń masowego rażenia. Wydaje się niemożliwym oprzeć, gdy twój najlepszy przyjaciel hipnotyzuje cię wzrokiem, wypraszając choćby mały kawałeczek sera czy skrawek kiełbasy. Myślisz, no co się stanie od jednego plasterka? To przecież tylko jedzenie. Ja to jem i nic mi nie jest. Ale właśnie w tym momencie dokonujesz błędnego założenia, zapominając, że fizjologia człowieka i psa to dwa różne wszechświaty. Ten niewinnie wyglądający kawałek serwolatki czy sera dla psa jest prawdziwą bombą tłuszczową i solną. Ludzkie jedzenie jest przesycone przyprawami i ukrytymi tłuszczami w stężeniach, których układ trawienny drapieżnika po prostu nie jest w stanie bezpiecznie przetworzyć. Główny cios przyjmuje na siebie trzustka, delikatny i kapryśny narząd, nieprzystosowany do takich przeciążeń. W zderzeniu z tłustym ludzkim jedzeniem wpada w stan szoku i zaczyna produkować enzymy w szaleńczym tempie. Dzieje się rzecz straszna. Te enzymy aktywują się nie w jelitach, jak powinny, lecz wewnątrz samego gruczołu, zaczynając trawić własny narząd. To właśnie jest ostre zapalenie trzustki, stan piekielnego bólu, w którym pies może całymi dobami leżeć plackiem lub przyjmować wymuszoną pozę modlącego się, próbując uśmierzyć kłucie w brzuchu. Nawet jeśli psa nie poskręcało od razu, uruchamiasz przewlekły stan zapalny. Każdy taki kawałeczek miłości powoli, komórka po komórce, zabija tkanki narządu, przybliżając cukrzycę i całkowitą niewydolność enzymatyczną. Nie oszukuj się tym, że wcześniej dawałem i nic się nie stało. Zasoby narządu nie są nieskończone. Twoja hojność przy stole to nie troska, lecz powolne podtruwanie. Dlatego niech twój talerz pozostanie niezdobytą twierdzą, jeśli naprawdę zależy ci na zdrowiu pupila. To klasyka gatunku. Ugotowałeś aromatyczny rosół, mięso zdjąłeś do zupy, a kość cukrową szczodrym gestem rzuciłeś do miski psa. To przecież pies, one w naturze gryzą kości. Myślisz, popełniając fatalny błąd logiczny.
Zapominasz, że w naturze wilki jedzą surową zdobycz, a twój garnek z wrzątkiem na zawsze zmienił właściwości fizyczne tego przedmiotu, zamieniając go z jedzenia w broń. Surowa kość jest sprężysta i elastyczna, składa się z kolagenu i przy gryzieniu kruszy się lub wgniata. Gotowana kość to martwa struktura mineralna. Wysoka temperatura wypłukuje z niej całą kleistość, czyniąc ją kruchą i twardą jak szkło. Pod potężnym naciskiem psich szczęk taka kość nie kruszy się bezpiecznie. Ona wybucha na dziesiątki ostrych jak igły odłamków. Połykając te odłamki, pies faktycznie połyka garść żyletek. Przechodząc przez przełyk, żołądek i jelita, ten kostny szrapnel drapie i rozcina delikatne błony śluzowe. W najlepszym przypadku skończy się to bolesnym zaparciem z krwią, gdy sprasowany pył kostny zacementuje jelita. W najgorszym ostry odłamek przebije ściankę jelita na wylot. To nazywa się perforacja, po której następuje zapalenie otrzewnej, sepsa i bolesna śmierć zwierzęcia, jeśli chirurg nie zdąży interweniować. Dlatego zapamiętaj, gotowana kość to nie smakołyk i nie zabawka, to śmieć do kubła i nic więcej. Nigdy, pod żadnym pozorem, termicznie obrobiona kość nie powinna trafić do pyska twojego przyjaciela. Nudzimy się jedzeniem kaszy gryczanej 3 dni z rzędu i mimo woli projektujemy tę ludzką tęsknotę na swojego psa. Wydaje ci się, że karmienie pupila tym samym dzień w dzień to okrucieństwo, więc urządzasz mu prawdziwą gastronomiczną karuzelę. Dziś kurczak, jutro jagnięcina, w weekend łosoś. Czujesz się jak troskliwy szef kuchni, ale dla układu trawiennego drapieżnika to nie święto smaku, lecz niekończący się stres test. Pies nie jest krytykiem restauracyjnym, to ewolucyjny konserwatysta, którego organizm jest przystosowany do monodiety. Przewód pokarmowy psa to precyzyjna fabryka biochemiczna, która tygodniami nastraja się na trawienie konkretnego rodzaju białka i tłuszczu. Trzustka wytwarza unikalny koktajl z enzymów właśnie pod tę karmę, którą podajesz. Kiedy nagle zmieniasz worek karmy dla pozornego urozmaicenia, dosłownie zatrzymujesz pracę tej fabryki. Stare enzymy już nie pasują, a nowe jeszcze się nie wytworzyły. W rezultacie zamiast radości pies zalicza załamanie enzymatyczne.
Pokarm nie przyswaja się, przelatuje tranzytem lub zaczyna fermentować, wywołując biegunkę, wzdęcia i wybuchy alergii. To, co nazywasz rozpieszczaniem czymś smacznym, organizm odbiera jako atak biologiczny, na odparcie którego zużywane są kolosalne zasoby odporności. Zapamiętaj, dla psa najlepsze jedzenie to przywykłe jedzenie. Zdrowa, stabilna praca jelit i brak alergii są warte znacznie więcej niż twoje iluzje o tym, że psu nudzi się jedzenie swojej karmy. Nudna miska to zdrowy pies. Patrzysz na swojego doga czy owczarka, zmuszonego nisko schylać się do podłogi i myślisz, przecież mu niewygodnie. Tak można zepsuć kręgosłup. Zakup regulowanego stojaka na miski wydaje ci się szczytem troski i ergonomii. Przecież przez dziesięciolecia kynolodzy powtarzali, że to chroni przed skrzywieniem kręgosłupa i problemami z trawieniem. Jednak współczesna statystyka weterynaryjna bezlitośnie obala ten mit, przenosząc modny gadżet do kategorii przedmiotów potencjalnie niebezpiecznych. Duże badania wykazały przerażającą korelację. Karmienie z podwyższenia u ras olbrzymich i o głębokiej klatce piersiowej nie obniża, a wręcz przeciwnie, znacznie podwyższa ryzyko owego śmiertelnego skrętu żołądka. Mechanika tej pułapki kryje się w zmianie kąta nachylenia przełyku. Kiedy głowa znajduje się na jednym poziomie z szyją, powstaje efekt prostej rury, który pozwala psu połykać pokarm z zastraszającą prędkością, praktycznie bez gryzienia. Razem z karmą w ten szeroko otwarty kanał zasysana jest ogromna ilość powietrza. Zachodzi tak zwana aerofagia. To zbędne powietrze działa w żołądku jak spławik. Rozpiera ścianki narządu, tworząc nadciśnienie i pęcherz gazowy, który czyni żołądek niestabilnym i skłonnym do przekręcenia przy każdym niezdarnym ruchu. Natura skonstruowała psowate tak, by jadły z ziemi. W tej pozycji muszą włożyć wysiłek, by przepchnąć kęs w górę przełyku, co w naturalny sposób spowalnia posiłek i zmniejsza objętość połkniętego powietrza. Dlatego jeśli twój pies nie ma bezpośrednich wskazań medycznych w rodzaju ciężkiej artrozy odcinka szyjnego czy przełyku olbrzymiego, schowaj stojak do komórki. Niech lepiej pies trochę ugnie łapy, niż masz własnoręcznie stworzyć idealne warunki do ataku gazowego wewnątrz jego organizmu. Miarka w postaci kubeczka to chyba najbardziej zakłamane narzędzie w twojej kuchni, któremu z jakiegoś powodu powierzasz zdrowie swojego przyjaciela. Wielu właścicieli sypie karmę na oko lub używa kubka od zupełnie innej marki, zakładając, że objętość równa się wadze. To fatalny błąd matematyczny.
Granulki różnych producentów mają różną gęstość, kształt i napowietrzenie. Ten sam kubek może pomieścić 80 gramów jednej karmy i 120 gramów innej, a ty, nawet o tym nie wiedząc, systematycznie przekarmiasz psa. Wydaje ci się, że te nadprogramowe 10-15 ziarenek w misce to śmieszny błąd pomiarowy, przejaw hojności. Ale dla psa, zwłaszcza niewielkiego, ta codzienna nadwyżka kalorii zamienia się w katastrofę. Nadmiar energii nigdzie nie wyparowuje. Dzień po dniu odkłada się w postaci tłuszczu, który niepostrzeżenie otacza serce, naciska na stawy i prowokuje przewlekły stan zapalny w całym organizmie. Nauka jest tutaj bezlitosna. Zakrojone na szeroką skalę badania weterynaryjne, trwające 14 lat, udowodniły przerażający fakt. Psy, które systematycznie otrzymywały zaledwie o 10-15% więcej jedzenia niż potrzeba, żyły średnio o 2 lata krócej od swoich szczupłych krewniaków. 2 lata! Po prostu wczytajcie się w tę liczbę. Sypiąc karmę z górką i ignorując wagę kuchenną, nie po prostu tuczysz psa, dosłownie własnoręcznie odcinasz od jego życia ogromny kawał czasu, który moglibyście spędzić razem. Dlatego wyrzuć miarki i kup wagę. To najtańsza i najpewniejsza inwestycja w długowieczność pupila. Wydaje nam się, że suche granulki w misce to jakoś tak smutno, sucho i wcale nie apetycznie. Włącza się syndrom babci. Chce się zmiękczyć, nawilżyć, uzdrowić, więc w ruch idą kefir, zawiesisty rosół mięsny albo łyżka kaszy na wierzch. Jesteś pewien, że wzbogacasz dietę pupila w probiotyki i wilgoć, ale w rzeczywistości własnoręcznie psujesz złożony, zbilansowany produkt chemiczny. Profesjonalna karma to wyliczona formuła, gdzie stosunek wapnia do fosforu oraz białek do węglowodanów jest obliczony co do miligrama, a każda ingerencja w ten balans niszczy jego skuteczność. Zalewając karmę kefirem, często wyświadczasz psu niedźwiedzią przysługę. Po pierwsze, większość dorosłych psów z wiekiem traci enzym laktazę, niezbędny do rozkładu cukru mlecznego. To, co uważasz za pożyteczne bakterie, w jelitach drapieżnika zamienia się w źródło gazów, wzdęć i biegunki. Po drugie, łącząc produkty mleczne ze złożonymi węglowodanami z karmy, urządzasz w żołądku proces fermentacji. W istocie wewnątrz psa zaczyna się robić zacier. Brzuch burczy, nadyma się, a pożyteczne substancje przelatują tranzytem, nie zdążywszy się przyswoić. Jeśli ten film dał wam do myślenia, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Tutaj mówimy prawdę o psach, nawet jeśli jest niewygodna. Dbajcie o swoje ogony.